To nie jest tak, że jak Donald Tusk powiedział, że jesteśmy najboga- jednym z najbogatszych krajów na świecie. No i co z tego? Jak e, największe w historii, ale co z tego, że on z danych mu wynika, że jesteśmy bogaci, jak my nie mamy co do garnka włożyć, jak ludzi nie stać za, zapłacić za energię.
Nasze zadłużenie teraz jest największe i co chwilę bije inne rekordy. O. Mam jeszcze pytanie, bo z tego co słyszałem, yy, czyli wyjęli was, że tak powiem, yy, z torów, ale pod, podobno potem rozwiązali też protest pod terminalem, tak?
Tak, tak. E, no to taka dziwna sytuacja, bo pierw nam powiedzieli, że z torów nas ściągają, bo jest jedna manifestacja, a my zrobiliśmy drugą, więc tą, która jest na, na szerokim torze, tam gdzie wjeżdża ta rosyjska stal i rosyjski węgiel, tą rozwiązują, a później się dowiedziałem, że pod Euroterminalem drugą demonstrację też rozwiązali, więc e, gratulacje, gratulacje.
Czyli też próbowali spacyfikować, czy zakończyliście?
Nie, tam ja już nie chciałem do, do zaogniania, bo tam naprawdę ludzie już po tym, co się stało na torowisku, to tam było bardzo nerwowo i nie chciałem zaogniać, bo nie chciałem, żeby po prostu ludzie się szarpali z tymi policjantami.
Mm.
E, ja